Cześć. Myślałem, że życie już niczym mnie nie zaskoczy. A jednak sąd w Poznaniu zaskoczył szeryfa internetu. Skazał na 5 dni aresztu w zamian za 100-złotowy mandat. Ale nie cieszcie się, hejterzy, bo to nie szeryfa skazali łobuza na ten areszt. Na ten areszt skazali strasznego przestępcę, 92-letnią kobietę, która zapewne wskutek daleko posuniętej sklerozy buchnęła ze straganu wiązankę kwiatów za 30 zł. Jak wiecie, zawsze byłem zwolennikiem tego, aby karać złodziei. Ale czy w tym wypadku na pewno możemy liczyć na resocjalizację tego złodzieja? Mówią, ostre prawo, ale prawo. A ja mówię, głupota też powinna mieć jakieś swoje granice.